For millennia, we studied the heavens, hoping to find our answers among the stars.
Cześć, ja jestem Divioner, a to jest gra Stellaris i DLC Ancient Relics Story Pack. I kontynuujemy naszą przygodę jakże zacnym ludem Eliadorów, wspólnota, która dąży do tego, by zjednać sobie krańce wszechświata, a na pewno krańce galaktyki. Badając rzetelnie technologię, wynaleźliśmy właśnie rafinerie nieważkościowe, które pozwolą nam zwiększyć przyrost z wydobywania minerałów.
Technology secured.
Ale jak poprzednio obiecałem, bądź wspomniałem, że zamierzam, pójdziemy troszeczkę w zbrojeniówkę i zrobimy sobie torpedy kosmiczne, które są no dość takie, powiem wam, mocne. Co prawda zasięg jest, no zasięg celowania 100, przebieżność, tylko namierzanie jest 10%, celność 100%, no to piękna sprawa. Także mamy tutaj zagubieni w kosmosie. Przejdźmy sobie do tego, czy to jest ten statek badawczy, który był taki... Nie, zwykły. Okej. Przechwycony przez nas komunikat to sygnał alarmowy ze statku orbitującego wokół świata Holden 3. Jednostka nie emituje sygnatury cieplnej i prawdopodobnie dryfuje. Utworzono projekt specjalny mający ustalić los załogi. Intrygujące. Także nasz statku badawczy, który masz tutaj jakże nie specjalnie przydatną cechę upór.
Situation log updated.
Chociaż upór to powinna być taka cecha bardziej pożądana. <clears throat> Ukończony projekt specjalny.
Special project complete.
To jest właśnie ten, który rozpoczęliśmy. Załoga statku została odnaleziona martwa, co bardziej niepokojące. Prawdopodobnie stracili życie przez niezwykle rozwinięte pasożyty mózgu, które zakaziły ich i doprowadziły do szaleństwa. Ustalenie oficera naukowego Noxika Pruina pozwoliły uchronić nasze załogi przed zainfekowaniem. Okej. To mądry jesteś człowiek. Pomimo twego uporu, jesteś mądry człowiek. Okej, przejrzyjmy sobie planetę. Mamy tutaj brak bezrobocia populacji i trzeba zobaczyć, która z tych populacji jest bezrobotna. A robotnicy! Czyli nie mamy, co my tu możemy wyprodukować więcej. Na pewno możemy sobie pójść troszeczkę w żywność. Wololo, to się zbuduj i tak, minerałów nigdy dość. Trochę prądu. Resztę sobie zostawimy, ponieważ kiedyś tą planetę może przekształcimy na planetę Na Ekumenopolis. Potem ma bardzo ładne zasoby do dzielnic, także jak najbardziej można pomyśleć. Nie mamy towarów konsumpcyjnych, w związku z czym potrzeba jest zbudowania tegoż oto budynku.
Construction complete.
Czemu nie mogę tutaj zbudować? Coś mi tu... A, no wyskoczyło mi z boku a ja szukam tutaj, jak idiota ostatni. Okej. Mamy tutaj, o, montażownię robotów. Wynaleźliśmy już robotykę, więc to też nam się przyda, ale na chwilę obecną nie mamy, ale dobra, zbudujemy montażownię robotów. Niech tutaj produkują nam robotów. I mamy tutaj kolejne obserwatorium Vulatum na Iriam 3A. Na powierzchni odkryliśmy pradawne obserwatorium Vulatum. Układ słoneczny Iriam znajduje się dość daleko od regionu kosmosu, z którego pochodzili Vulatum. A ten obiekt był, jak się zdaje, używany głównie do obserwacji ich rodzimych gwiazd. Przebadaliśmy dane, które przetrwały w obserwatorium, ale nie zawierają one żadnych wskazówek co do celu tych poszukiwań. No cóż, podejmijmy się tego badania i pozostaje nam być cierpliwym.
Situation log updated.
Okej, mamy, właśnie, czy mamy tu jakieś, dobra, statków konstrukcyjnych mamy ogrom, więc możemy zbudować tutaj wszystkie rzeczy, które nie zostały zbudowane. I wykryliśmy anomalię, ślady życia gdzieś we wnętrzu tej asteroidy.
Anomaly found.
Trzeba by to koniecznie sprawdzić. Tak, podejmiemy badania, co tam się dzieje w tej asteroidzie i interesuje mnie opcja naszego ziomka, który prowadzi badania. Jest to ostatni etap i możemy podjąć badania w Propus, bo tu mi się świeci łącznie z tym Aklicjoliesem i to jest zakończono wykopaliska w lokacji. To ma związek z tym katalizatorem, co szukaliśmy, czy tam coś takiego. Naukowiec otrzymuje cechę, super. Także przejdźmy do zakończonego patrolu. Znaleziono i przetłumaczono ostatni dzień. Dziennik patrolu oficjal Gildergam. Wykryliśmy rozbity statek na... A, bo tu mi się tworzy czas. Rozbity statek na 55-23-X. Wyruszyliśmy sprawdzić sytuację. Jednostka została zidentyfikowana jako Rawik, frachtowiec modułowy klasy P. Z wraku wydostaliśmy jednego rozbitka w stanie krytycznym. Został zidentyfikowany jako Bosman Matt Privax. Reszta załogi zginęła w katastrofie lub podczas walk między sobą tuż przed naszym przybyciem. Zgodnie z obowiązującym protokołem zostawiam tutaj dziennik i restartuję Rawnik jako chronione miejsce pochówku. Koniec nagrania. No i ciekawe. I to tyle?
Czyli nasze wykopaliska w tej kwestii już się skończyły. I się skończyły. Dostaliśmy 10 tych. Chyba tu mamy chyba jakieś...
Construction complete.
Wcześniej tego nie zobaczyłem. Rejestr sytuacyjny. To mamy... Dobra, ale tutaj były te relikty i to się gdzieś sprawdzało i nie wiem gdzie. <clears throat> Tak. Przywódcy, frakcje, technologia. Edykty? Nie. Chyba że dopiero musimy odkryć ileś tam tych wykopalisk i wtedy będziemy mieli te wiecie, o co chodzi, te nowe rzeczy, ten z tych reliktów pradawnych. Może coś tu trzeba uzbierać. No cóż, na razie tutaj nie znają. Okej, także nasz statek badawczy. Fauna asteroidy. Podczas badania asteroidy XXN-742 załoga statku TTR Lum Lucios wykryła ślady życia pod ziemią. Znajduje się tam kolonia dużych organizmów litoroficznych, przypominających wielkie dżdżownice. Ich tunele tworzą w skałach rozległe sieci. Te wyjątkowe organizmy w jakiś sposób przystosowały się do życia w zimnej pustce kosmosu. Zebrać. Pozyskać materiał. Wyhodować. Dobra, teraz możemy przejść do badania. Tutaj super jesteś. Możemy przejść do wykopalisk na Propopus. Ukończono projekt specjalny. Ok, dobra, przejdź tutaj.
Special project complete.
I przejdźmy sobie do tego projektu specjalnego. I tak, Jeriam 3A. W trakcie wykopalisk odkryliśmy mały fresk w jednej z zakurzonych mniejszych komór obserwatorium. Obraz przedstawia kilka różnych konstelacji. Zapewne w kształcie widocznym z ojczystej planety Vulatum. Nasi astronomowie nie potrafili zidentyfikować poszczególnych gwiazd. Ciekawe znalezisko. Pomniejsze artefakty znaleziono 5, czyli są jeszcze powiększe artefakty. <laughs> Zakładam właśnie. Dobra, tutaj nasz statek już kontynuuje to badanie tego układu. A wy, moi przynajlepsi konstruktorzy, zajmujcie coś się da wkoło. Okej, mamy jeszcze, już nie mamy wpływów.
Star system charted.
Tyle, co udało nam się zebrać, tyle możemy wykorzystać.
Ok, bo tutaj towary konsumpcyjne to są na wagę złota i w sumie to mamy tutaj jeden budynek, ten nam produkuje stopy. W Moha tutaj mamy fabrykę robotów, także pewnie już tutaj jest... Pewnie tutaj jest już populacja robotów w trakcie budowy. Robot. Ok, spotkanie w układzie Lost Yard. Przejdźmy do miejsca zdarzenia. Co tu się znajduje? Spotkaliśmy na jakieś obce statki w układzie Lost Yard. Do czasu pozyskania nowych informacji te dziwne obiekty zostały określone jako Gamma Aliens. Powinniśmy to działać rozważnie. Gdzie? Okej.
Technology secured.
Okej. Anomalia.
Star system charted.
Asteroida JQQ-1-845 emituje jakieś promieniowania kontrolowanymi impulsami. Czy ktoś próbuje się z nami połączyć? Nawiązać łączność. Okej. Mamy zbadane badanie, globalne zarządzanie energią. I teraz lecimy po prostu w technologię. Miotacz plazmy jest to bardzo dobra broń na początku gry, w moim skromnym zdaniem. I warto w nią przyinwestować, bo później jest troszeczkę useless. Chyba że już są jakieś... Odkryto zasób strategiczny. I są to lotne pyłki. <clears throat> Bogata jest ta część galaktyki. Ok, mamy tutaj jedną planetę, którą możemy kolonizować. I mamy planetę, której nie możemy kolonizować. Polox. O! Skalny mózg. Skanowanie wyjątkowo dużej asteroidy o nazwie właśnie tej przyniosło niesamowite efekty. Jej rdzenie przecina sieć kryształów przewodzących słaby ładunek elektryczny. Załoga statku From Beyond odkryła, że to prymitywna sieć neuronowa. Sądzą, iż asteroida posiada pewien rodzaj inteligencji, może nawet świadomość. Proszę o pozwolenie na wydobycie rdzenia i przewiezienie go na najbliższą stację w celu zbadania. Zróbcie to. Skalna migrena. Rdzeń asteroidy wydobyty spod jej skorupy źle reaguje na kosmiczną próżnię. Instrumenty statku From Beyond wykryły nagły impuls energetyczny tuż przed łagodnym, ale zdecydowanym rozłamem tej skały. Udało się pozyskać duże kawałki przewodzącego minerału, ale zasilający je widmowy ładunek zniknął. Same kryształy są jednak nadal cenne. Sporo dostaliśmy teraz prądu.
Star system charted.
Jesteśmy w stanie usunąć część...
Construction complete.
O, to jest nowy świat i to jest świat pradawny. Relikt. Ciekawe, co tam znajdziemy. Ciekawe, czy nas coś zaskoczy. Czy coś odkryjemy. Okej, także idziemy w kolejną, wymaksowanie kolejnej tradycji. I tutaj mamy produkcję stacji górniczej o 10%, dzielnicę miast, nowy specjalista 5%. Dobra, no pójdziemy w specjalistę. Tutaj już troszeczkę ich może posiadamy, więc niech oni nam tam zwiększą wydajność swoją podczas pracy. I tym samym mamy tutaj świat oceaniczny na 50% możliwości zamieszkania. Kolonizujemy nowe światy, jesteśmy otwarci. Voldox. Nie potrzebujemy nazwy, numerków. Spotkanie w układzie Viretham. Voldox. Przejdźmy do miejsca. Delta Alliance. Co to tu i leci? Przyjrzyjmy się temu czemuś.
Construction complete.
I czy to jest jakiś... Jest to statek badawczy jakiejś nieznanej cywilizacji. Po wyglądzie statku stwierdzam, iż są to ptaki. I prawdopodobnie skurczybyki gdzieś tutaj się znajdują. I tego się obawiam bardzo. Tu są wykopaliska, trzeba zająć dość sprawnie, przesunąć. Tak, tu już leci statek, więc to już mamy. Chcę mieć wszystkie wykopaliska, rozumiecie to? Nie interesuje mnie straty poniesione podczas zdobywania ich. Unikanie wrogiej floty, spotkanie w Polymar.
Tactical retreat.
Przejdźmy, co tam się znajduje. Okej, jest to 3400 wielorybów olbrzymich, tych olbrzymich wielorybów, no.
Star system charted.
Dobra, zbadajmy tych deltów. Tych, w sumie tych też. Mam tutaj niemożliwy organizm do zbadania, to idzie strasznie jak krew z nosa. Tradycje i relikty. O! Tutaj są relikty. Sprzedaj kolekcjonerom. Celebruj różnorodność. Atrakcyjność dla wystaw za... O. Proszę bardzo.
Tactical retreat.
Znowu jakieś spotkanie. I tutaj co? Nieużyte miejsce. A, to możemy po prostu sobie walnąć, tak? Co tu? Działanie publiczne wystawy pomniejszy artefakt, żeby cuda w przyszłości stał się natchnieniem. I co, mogę sobie tutaj jakoś przenieść? Uruchomienie reliktu. To są te, o, relikty takie koks potężne. A to można sprzedać kolekcjonerom. O, to nie, ja sobie to zostawiam, bo ja lubię takie rzeczy.
Construction complete.
O, bo tu już, dobra, uniknęliśmy jakiejś floty wrogiej.
Anomaly found. Powierzchnię pokrywają budowle, które aż proszą się o zbadania archeologiczne. Tak. Zbadajmy, może tam wykopaliska będą. I okej, nawiązano łączność. Otrzymaliśmy komunikat ze stacji kosmicznej Udakavango Confederation. Chyba zdołali przetłumaczyć nasz język. Kanały dyplomatyczne zostały otwarte, a wrogie działania na razie zawieszono. Ciekawe. O jasny gwint. Republika Teokratyczna. Ewangelizujący zeolici, fanatyczna duchowość, ksenofobia. Jeżeli są lepsi od nas, to się chyba posramy, delikatnie mówiąc. Czcigodny starszy Jawan Uwi Wadiv, chyba Władimir. Obieralny przywódca Imperium Udakavango Confederation przesyła wiadomość. Wierzymy w prawo wszystkich istot do zaspokojenia własnych potrzeb duchowych i nie pozwolimy kosmitom wtrącać się w tę dziedzinę życia. Wszyscy możemy na tym <laughs> skorzystać z tego. O nie, bez kitu, u góry są. Ale jaja. To trzeba zająć. Włączmy sobie hiperlinię. Natychmiast! Oj, nie mamy bezpośredniego połączenia. Chyba że będą chcieli rżnąć przez to. Już nas tu nie lubią. Wow, potężni. Flota, ale wszystko inne jest równe. Okej, no bo my się nie skupialiśmy na flocie. Trzeba zacząć. Mamy zasoby? Mamy zasoby. Statki kosmiczne. Tak, o, mamy, obiecuję. O, dobra, statki kosmiczne. Pełną parą. Budować, ulepszać i budować. A następnie ulepszać. Budujemy bazy kosmiczne. Wszędzie, gdzie się da. Musimy dotrzeć do tej planety oceanicznej. Dobra, placówkę na razie nas nie stać, ale mamy tutaj te ciekawe, oczekujące klasyfikator. Jest to rozdział pierwszy. Obalone budynki, rozbite statki kosmiczne, grudy stopionych błyskotek i śmieci. Spalone na popiół wskazują, że byli mieszkańcy świata pradawny świat odbudowa uciekli ze swoich domów w trakcie przegrywania bitwy z potężnym wrogiem. Zwłoki w obcych mundurach sugerują, że mogła to być jakaś wewnętrzna wojna między różnymi klanami szczurów pochodzącymi z różnych planet. Ewakuację spowalniała niechęć do porzucenia nagromadzonych gratów. Wielu mieszkańców utraciło życie, próbując ocalić całkiem zwykłe przedmioty. Ale jeden artefakt miał szczególne znaczenie dla tej społeczności. Klasyfikator. Wygląda na to, że jej członkowie długo i zażarcie walczyli w jego obronie, ale ostatecznie musieli go porzucić. Ciekawe. Kontynuujemy tutaj nasze badania, ponieważ mnie interesuje ten katalizator, czy tam klasyfikator. Nieważne. Ci mnie już nie lubią na starcie, mają ksenofobię i fanatyczną Ksenofobia i niewierni, no. Fanatyczną mają tą duchowość. Monolit edytyczny. Nawi 3. To niezamieszkany glob. Nie ma tam warunków do życia. Jest jednak odwiedzany. Jego powierzchnię wypełniają wysokie cenotafy wykute z jakiegoś minerału, który nie pochodzi z tej planety. Z pewnością mieścił je tu jakiś artystycznie uzdolniony gatunek. Łagodne linie monolitów zgrabnie dokumentują historię i tak fantastyczną, że z pewnością nie jest ona prawdziwa. Z pewnością. Są piękne. Zróbcie zdjęcie do archiwum, albo są piękne. Stwórz cyfrowe reprodukcje monolitów powszechnie dostępnych w naszym imperium. Tak. I założono frakcję. Jaką? Naukowiec, O, to mi się ugrupowanie stworzyło. A, wiązana łączność, ciekawe. O kurde, o proszę was. Zbuntowany system obrony. Zbuntowani? Zdecydowani eksterminatorzy. Czyli jesteśmy zesrani. Jednym słowem mówiąc. Wykryto organiczne szkodniki. Nie możemy pozwolić, żeby wasza zaraza dłużej szerzyła się w galaktyce. Nie możecie nas powstrzymać. Tak, teraz możemy. O, sny gwint, ale mnie obsiedli. Bloody. To oni mają jakieś wykopaliska już ogarnięte i... Wrogość potężna, większa, większa. To nie może trwać. Mamy połączenie bezpośrednie? Nie mamy. Fuck, no. Oni już mnie tutaj blokują. To ja też zamknę granicę, żeby się mi czasem nie wpierdzielili gdzieś tam. I mamy tutaj ten. Kurde, ale dupsko ubesrane. Jak te nasze badania? A, badania. Jak tam nasze... Właśnie badania. Badania nowego uzbrojenia, które zleciłem w razie czego. 39 miesięcy, 41 miesięcy. Jest taka silna sprawa, że trzeba zacząć budować flotę. Stocznia. No cóż możemy zbudować za flotę? Od groma korwet i nic więcej w sumie. Całe 20. Możemy pomieścić, utrzymać. A tych flota jest ogromna. Potężna. 6 planet. No cóż, trzeba kolonizować na potęgę. Wszystko co możemy. Oj, nie mamy tych. Ale lipa, nie mamy. A rynek? Jakbyśmy to chcieli zakupić? 500?
Ciekawe. No nie, bez kitu. Ale mi się tutaj fanatyków samych. Najwyższy inkwizytor bla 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 bla. Nie możecie nas powstrzymać. Gdzie oni są? Dobra, może oni się będą rżnąć razem nawzajem, bo tu widzę mają połączenie. O, a to są poszuki... Ksenofilia! Ale i mają plus 40. I nienawidzą się, jest super. Jakiś promyczek nadziei na przetrwanie. Anomalia. Asteroida klasy 12 orbituje wokół tego globu.
Anomaly found.
Orbita tej niewielkiej planetoidy wydaje się zbyt stabilna, by mogła być zjawiskiem naturalnym. Przejdźmy do miejsca, zobaczmy to z bliska i zbadajmy. Spotkanie Military Civilization. Przejdźmy do miejsca. O, prymitywna. W układzie wykryliśmy tu obecność obcej cywilizacji. Prawdopodobnie trwa u nich wczesna epoka kosmiczna, na co wskazuje duża liczba prymitywnych satelitów orbitujących wokół świata. Ich państwa narodowe są na drodze do zjednoczenia i tworzenia rządu światowego. To prawdopodobnie tylko kwestia czasu, nim wyruszą poza swoją planetę i dołączą do społeczności galaktycznej. Powinniśmy rozważyć budowę posterunku obserwacyjnego nad ich światem, by przyjrzeć się bliżej temu gatunkowi. Fascynujące. Zobaczmy, jak oni wyglądają, te prymitywy. Te prymitywy. Populacja. Okej. Dobra, mają te niby prymitywne fabryki. Decyzje. No cóż. Gdzie to się znajduje? O, już daleko.
Star system charted.
Trzeba ich zaanektować. Dobra, ci siebie rywalizują nawzajem. Jest pięknie.
Anomaly found.
R66-109D. Znajduje się tu kilka pięknych kraterów. Jednak coś zakłóca wizualną równomierność w tym jednym z dołów badania. Tu mi się za bardzo pchają te skurczybyki. Anomalie badają się. Tamci są mało istotni i mamy tutaj katalog. W sztucznym chaosie jest pewien porządek. Przypominającym odrobinę budynek jakiegoś urzędu w pobliżu centrum miasta znajduje się cyfrowy spis wszystkich przedmiotów, podający ich pochodzenie, błędne domysły na temat zastosowania i garść całkowicie nieprzydatnych uwag o tym, gdzie można je znaleźć. Klasyfikator, opisany jako magiczny wytwarzacz dynksów, ma swoje miejsce obok fiołkowej wstążki cesarzowej. Pod jej czyścikiem do ryjka. Na czteronogim pudle o zabawnej twarzy, gdziekolwiek to ma być. Ciekawe. Kontynuujemy nasze poszukiwania.
Okej, no my to jesteśmy w sytuacji takiej, powiem wam, że niespecjalnie pięknej. Okej, ale w sumie... Okej, to jeszcze to jedno. Holowana asteroida. Nie wiedzieć czemu ktoś zaholował asteroidę na stabilną orbitę. Na powierzchni nadal znajdują się olbrzymie silniki i dysze hamujące. Choć już od dawna nie działają, ten kto to zrobił prowadził też na asteroidzie wydobycie minerałów. Ale tej działalności zaprzestano wkrótce po jej rozpoczęciu. Interesujące. I w sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny materiał z gry Stellaris. I zapraszam na kolejne części, gdyż jak widzicie jesteśmy tutaj w sytuacji dość ciężkiej i liczymy na łut szczęścia, że jednak wojny, które się tu odbędą, ominą nas.
Star system charted.
Będą się bili między sobą fanatycy, zbuntowani, zeksterminowani czyściciele, a my z tej wojny raczej wyjdziemy obronną ręką. Trzymajcie się. Zapraszam na kolejną część i strzała.